Wiatr wiał mocno między starymi deskami schroniska. Patrzyła na swoje ręce, brudne, poorane, lekko drżące. Łza spadła na kurz. Przepraszam za wygląd, wyszeptała w pustkę. Słońce paliło. Świat trwał dalej, ale nikt się nie zatrzymywał, nikt nie widział. Aż ktoś się zatrzymał i zobaczył. Dzień dobry, dobry wieczór, dobrej nocy lub dobrego świtu. Gdziekolwiek mnie teraz słuchasz, serdecznie witam. Nazywam się Jan Opowieściarz, a dzisiaj zabiorę cię do historii, która wydarzyła się tam, gdzie słońce wypala ziemię, a sprawiedliwość wciąż była wymierzana własnymi rękami. Zostaw w komentarzach, skąd nas oglądasz. Lubię wyobrażać sobie każdego z was po drugiej stronie, przeżywającego tę historię razem ze mną. Zanim zaczniemy, jeśli lubisz tego typu treści, zapisz się teraz, bo znam tę grę. Obejrzysz do końca, polubisz i zapomnisz się zapisać. Więc załatw to teraz i jedziemy z filmem. Miasto Red Canyon było jak wiele innych rozsianych po dzikim zachodzie, kurz na ulicach, konie przywiązane przed salunem, mężczyźni w spuszczonych kapeluszach i podejrzliwym spojrzeniu. Ale Red Canyon miało coś, czego większość miast nie miała. Serce zbyt zimne nawet jak na pustynię. Tam ludzie dzielili się na dwie kategorie. Ci, którzy coś mieli i ci, którzy nie mieli nic. A kto nie miał nic, no cóż, kto nie miał nic, był traktowany, jakby w ogóle nie istniał. To była cicha zasada, ale wszyscy ją znali, wszyscy jej przestrzegali i nikt nie kwestionował. Na obrzeżach miasta, z dala od pomalowanych domów i ogrodzonych podwórek, było miejsce, o którym nikt nie lubił wspominać. Zbitka starych desek, podartej plandeki i zardzewiałego żelaza, miejsce, gdzie mieszkali ci, o których miasto zapomniało. Niektórzy nazywali to schroniskiem, inni nazywali to końcem linii, ale wszyscy wiedzieli, że kto tam mieszkał, był niewidzialny w oczach społeczeństwa. A wśród tych zapomnianych ludzi była kobieta, która nosiła imię, którego nikt już nie używał. Nazywali ją po prostu ta, która przeszukiwała śmieci. Nie miała więcej niż 30 lat, ale wyglądała, jakby dźwigała 60 na plecach. Twarz była naznaczona słońcem, zimnymi nocami, głodem, który przychodził i odchodził bez ostrzeżenia. Ubrania były podarte, łatane kawałkami materiału, które znajdowała tu i tam. Bose stopy stąpały po gorącej ziemi z pewnością kogoś, kto nie miał już nic do stracenia. Każdego dnia, zanim słońce wzeszło, wychodziła ze schroniska i szła na obrzeża miasta, gdzie leżały resztki, które rodziny wyrzucały. Tam przeszukiwała worki, pudła, stosy gruzu, szukając czegokolwiek, co mogłoby się przydać. Zmięta puszka, kawałek twardego chleba, szmatka, która jeszcze mogła mieć jakieś zastosowanie.
A kiedy przeszukiwała, ludzie przechodzili z daleka, odwracali wzrok, trzymali spódnicę, jakby bieda była zaraźliwa. Mówili, że śmierdziała, mówili, że była zbyt brudna, mówili, że nikt nie powinien się zbliżać, że lepiej udawać, że nie istnieje, a ona słyszała. Słyszała wszystko, każdy szept, każdy stłumiony śmiech, każde spojrzenie wstrętu, ale nie przestawała, nie mogła przestać. Bo przestać oznaczało się poddać, a poddać się oznaczało przekroczyć zasłonę na zawsze. Więc kontynuowała. Każdego dnia. Zawsze. Nawet wiedząc, że w oczach tego miasta już przestała być człowiekiem. Ale był w Red Canyon jeden człowiek, który nie przestrzegał zasad miasta. Nazywał się Thomas Brennan. Był farmerem, właścicielem dużej posiadłości kilka kilometrów od Red Canyon, gdzie hodował bydło i uprawiał to, na co pozwalała sucha ziemia. Thomas miał jakieś 50 kilka lat, siwiejące włosy zaczynały dominować na głowie, ręce szorstkie od ciężkiej pracy i cichy sposób bycia kogoś, kto widział już wystarczająco dużo życia, by nie osądzać nikogo pochopnie. Stracił żonę 5 lat temu. Gorączka, która przyszła szybko i zabrała ją w 3 dni. Od tamtej pory Thomas mieszkał sam na tej farmie, pracując od świtu do zmierzchu, rozmawiając niewiele, uśmiechając się jeszcze mniej. Ale nie był zgorzkniały. Był po prostu zmęczony. Zmęczony, widząc, jak świat jest tak okrutny dla tych, którzy już leżą na ziemi. Tego sierpniowego poranka Thomas wracał z miasta na starym koniu, który towarzyszył mu od ponad 10 lat. Słońce było wysoko, zbyt gorące, a jego gardło błagało o wodę. Myślał o tym, żeby szybko dotrzeć do farmy, zdjąć buty, usiąść na werandzie i wypić zimną kawę, patrząc, jak bydło pasie się w oddali. Ale kiedy skręcił na polną drogę, jakieś 3 kilometry od miasta, zobaczył coś, co sprawiło, że pociągnął wodze i zatrzymał się. Kobieta stała tam na skraju drogi. Nosiła sukienkę, która kiedyś była brązowa, ale teraz była tylko mieszaniną wyblakłych odcieni i plam kurzu. Włosy były związane byle jak, a bose stopy lekko krwawiły na piętach. Trzymała w rękach starą puszkę, jakby była najcenniejszą rzeczą na świecie, a kiedy zobaczyła, jak Thomas się zatrzymuje, cofnęła się o krok instynktownie, jak ktoś, kto spodziewał się zostać przepędzony. Proszę pana. Jej głos wyszedł cicho, niemal zawstydzony. Czy miałby pan trochę wody? Thomas powoli zsiadł z konia bez pośpiechu i spojrzał na nią. Rozpoznał jej twarz. Widział ją już wcześniej, z daleka przeszukującą śmieci na obrzeżach miasta. Słyszał złośliwe komentarze. Wiedział, co miasto o niej myślało, ale kiedy spojrzał w oczy tej kobiety, Nie zobaczył tego, co widzieli inni. Nie zobaczył brudu, nie zobaczył wstydu. Zobaczył siłę. Zobaczył kogoś, kto budził się każdego dnia i wybierał kontynuowanie, nawet gdy cały świat mówił, że nic nie jest warta. Przepraszam za wygląd, mruknęła, spuszczając wzrok. Wiem, że ja wiem, jak wyglądam, ale chciałam tylko trochę wody, tylko odrobinę, nie będę przeszkadzać. Tomas wyjął manierką z konia, odkręcił i wyciągnął do niej. Spojrzała na niego, jakby nie mogła uwierzyć, jakby to był jakiś okrutny żart. Ale on nadal wyciągał. A kiedy w końcu wzięła manierkę i piła, piła powoli, ostrożnie, jak ktoś, kto nie chciał zmarnować ani kropli, Tomas zobaczył łzy spływające po jej brudnej twarzy. Dziękuję, wyszeptała, oddając manierkę. Naprawdę dziękuję. Tomas wziął manierkę z powrotem i stał tam przez chwilę, myśląc. Pomyślał o pustej farmie, pomyślał o dużym domu, w którym mieszkał sam, pomyślał, ile razy potrzebował pomocy, a ktoś wyciągnął rękę. A potem, nie myśląc za długo, powiedział: Masz gdzie mieszkać? Podniosła wzrok, zaskoczona. Ja mam miejsce. Niewiele, ale umiesz pracować? Zamrugała. Umiem, tak umiem. Potrafię prać, gotować, sprzątać, dbać o kury, o ogród. Potrafię zrobić wszystko, co trzeba. Tomas skinął głową. To chodź ze mną. Potrzebuję kogoś, kto pomoże mi na farmie. Jest jedzenie, jest pokój, jest czysta woda. Jeśli chcesz pracować, miejsce jest twoje. Zastygła. Wyglądało na to, że świat przestał się kręcić. Pan mówi poważnie? Mówię, ale pan mnie nawet nie zna. Pan nawet nie wie, kim jestem. Wiem, kim jesteś, Tomas powiedział stanowczo. Jesteś kimś, kto prosi o szansę, a ja ją daję. Zaczęła płakać. To nie był płacz ze smutku, to był płacz ulgi, wdzięczności, nadziei. Wytarła twarz grzbietem dłoni i kiwnęła głową, drżąc. Przyjmuję, przyjmuję, tak. Tomas pomógł jej wsiąść na konia i oboje ruszyli polną drogą w stronę farmy. Ale czego nie wiedzieli, to to, że w tym samym momencie dwóch mężczyzn z miasta widziało wszystko z daleka. A kiedy Tomas i kobieta zniknęli na zakręcie drogi, dwaj mężczyźni wymienili spojrzenia i zaczęli galopować z powrotem do Red Canyon. Bo w Red Canyon wieści rozchodziły się szybko. I nie zawsze były dobre wieści. Tego popołudnia wiadomość dotarła do salonu jeszcze zanim Tomas dotarł do farmy. Stary Brennan oszalał, mówił mężczyzna z gęstymi wąsami, śmiejąc się podczas gdy pił.
Wziął żebraczkę z drogi i zabrał ją do swojej farmy. Założę się, że za tydzień będzie żałował. Inny mężczyzna w czarnym kapeluszu i zimnym spojrzeniu powoli odwrócił głowę. Zrobił co? Wziął tę, która przeszukiwała śmieci. Powiedział, że da jej pracę. Mężczyzna w czarnym kapeluszu się nie śmiał. Po prostu patrzył na drzwi salunu, zamyślony. Nazywał się Vincent Crow i był właścicielem połowy ziem wokół Red Canyon. Był bogaty, potężny i miał bardzo prostą zasadę. Biedni ludzie nie mieszają się z ludźmi szanowanymi. A kto nie szanował tej zasady? No cóż, kto nie szanował tej zasady, miał problem. Vincent powoli wstał, założył kapelusz na głowę i wyszedł z salonu bez słowa. Ale wszyscy, którzy go znali, wiedzieli, co oznaczała ta cisza. Tymczasem na farmie Thomas pokazywał kobiecie pokój. Był mały, prosty, ale czysty. Było drewniane łóżko, łatany koc, okno wychodzące na pastwisko. Weszła powoli, dotykając ścian, jakby nie mogła uwierzyć, że to prawda. Możesz czuć się swobodnie, powiedział Thomas. Jutro porozmawiamy o pracy. Na razie odpocznij. Odwróciła się do niego, oczy wciąż wilgotne. Nie wiem, jak podziękować. Nie musisz dziękować, po prostu daj z siebie wszystko. To wszystko, o co proszę. Thomas wyszedł z pokoju i poszedł na werandę zapalić papierosa, którego palił każdego wieczoru. Ale kiedy patrzył na horyzont, nie mógł wyrzucić z głowy jej wyrazu, gdy piła wodę. Ta wdzięczność, ta siła ukryta pod tak wielkim bólem. I to właśnie wtedy usłyszał dźwięk zbliżających się koni. Wielu koni. Thomas powoli odwrócił głowę i zobaczył. Vincent Crow nadjeżdżał. I nie był sam. Czy Thomas właśnie otworzył drzwi do problemu, którego nie wiedział, jak zamknąć? Czy zrobił jedyną słuszną rzecz w świecie, który zapomniał, co jest słuszne? Co byś zrobił? Podoba ci się? To kliknij poniżej i zapisz się. Oglądasz z telefonu. Przycisk jest tam obok twojego kciuka, wystarczy dotknąć. No dalej, poczekam. Konie zatrzymały się przed werandą, podnosząc kurz, który pokrył wszystko jak sucha i ciężka chmura. Vincent Crow zsiadł pierwszy, a za nim trzech mężczyzn, którzy dla niego pracowali, twardzi nadzorcy, przyzwyczajeni do rozwiązywania problemów tak, jak Vincent kazał. Thomas się nie poruszył. Stał tam na werandzie, papieros między palcami, patrząc na Vincenta z tym spokojem kogoś, kto się nie bał, ale wiedział, że przybył problem. Brennan, powiedział Vincent, zdejmując kapelusz i uderzając nim o udo.
Żeby strząsnąć kurz. Usłyszałem ciekawą historię w mieście. Tak? Tomas zaciągnął się powoli. Nie wiedziałem, że interesujesz się historiami. Vincent uśmiechnął się, ale to był uśmiech bez ciepła. Mówili, że wziąłeś żebraczką z drogi. Tę, która żyje przeszukując śmieci. Przywiozłeś ją tutaj. Przywiozłem, odpowiedział Tomas bezpośrednio. Będzie tu pracować. Vincent pokręcił głową, jakby miał do czynienia z upartym dzieckiem. Tomas, Tomas, jesteś inteligentnym człowiekiem. Zawsze byłeś, ale to jest szaleństwo. Szaleństwem jest pozwolić komuś umrzeć z głodu, kiedy mam jedzenia pod dostatkiem. Nie chodzi o jedzenie. Vincent wszedł o stopień wyżej, zbliżając się. Chodzi o szacunek, o utrzymanie rzeczy na swoim miejscu. Ta kobieta, ona nie jest taka jak my. Nie ma godności. Nie ma nic. Tomas rzucił papierosa na ziemię i powoli na nim zdeptał. Ma więcej godności niż połowa mężczyzn, których znam. Vincent zaśmiał się, ale to był suchy śmiech. Bronisz jej? Nawet nie znasz jej imienia. Nie muszę znać imienia, żeby wiedzieć, że zasługuje na szansę. Trzech mężczyzn, którzy przyszli z Vincentem, poruszyło się niespokojnie. Jeden z nich położył rękę na pasie, blisko narzędzia obronnego, które nosił. Ale Vincent podniósł rękę, sygnalizując im, żeby zostali cicho. Spojrzał na Tomasa tym zimnym, wyrachowanym spojrzeniem. Brennan, przyjechałem tu, bo cię szanuję. Ale jeśli będziesz kontynuował, jeśli będziesz dalej dawał schronienie tej kobiecie, staniesz się pośmiewiskiem. A co gorsza, staniesz się wrogiem. I nie chcesz tego. Tomas skrzyżował ramiona. Myślę, że już jestem wrogiem, Vincent, bo nie wyślę jej. Vincent stał przez długą chwilę, tylko patrząc. Potem powoli założył kapelusz z powrotem na głowę. W porządku, wybrałeś, ale nie mów, że nie ostrzegałem. Odwrócił się i wsiadł na konia. Trzej mężczyźni zrobili to samo. Zanim odjechali, Vincent spojrzał na Tomasa po raz ostatni. Będziesz żałował, Brennan. A potem odjechali, podnosząc więcej kurzu, zostawiając ciężką ciszę w powietrzu. Tomas stał na werandzie przez długi czas, słuchając odgłosu kopyt oddalających się. Wiedział, że to się nie skończyło. Vincent nie był człowiekiem, który składał puste groźby, ale Tomas też nie był człowiekiem, który się wycofywał. Nie wtedy, gdy wiedział, że robi dobrze. Wszedł do domu i poszedł do pokoju, gdzie była kobieta. Zapukał do drzwi, delikatnie. Proszę wejść, powiedziała, głos wciąż nieśmiały. Tomas otworzył drzwi i zobaczył ją siedzącą na łóżku, patrzącą przez okno. Umyła twarz i ręce i nawet nosząc stare ubrania wyglądała inaczej. Wyglądała lżej, bardziej żywo. Słyszałaś? Zapytał Tomas. Skinęła głową, nie odrywając oczu od okna. Słyszałam.
I chcesz odejść? Powoli odwróciła głowę, patrząc na niego. Pan chce, żebym odeszła? Nie, to zostaje. Tomas uśmiechnął się po raz pierwszy od długiego czasu. Jak się nazywasz? Zawahała się, jakby zapomniała. Klara. Nazywam się Klara. Klara, powtórzył Tomas. Witaj, Klara, i nie martw się o Vincenta. Radziłem sobie z gorszymi ludźmi. Klara uśmiechnęła się w odpowiedzi. Mały, ale szczery uśmiech. I po raz pierwszy od lat poczuła coś, co myślała, że straciła na zawsze, nadzieję. Następne dni były dziwne, ale dobre. Klara budziła się przed słońcem, sprzątała dom, dbała o kury, przygotowywała posiłki. Tomas pracował na pastwisku, naprawiał ogrodzenia, opiekował się bydłem. Nie rozmawiali wiele, ale nie musieli. Było między nimi ciche zrozumienie, wzajemny szacunek, który rósł z każdym dniem. Ale miasto nie zapomniało. Za każdym razem, gdy Tomas jechał do Red Canyon po zaopatrzenie, czuł spojrzenia. Słyszał szepty. Niektórzy sąsiedzi odwracali się, inni się śmiali. Ale Tomas nie przejmował się. Dokonał swojego wyboru. To w trzecim tygodniu wszystko się zmieniło na dobre. Klara była na podwórku, rozwieszając pranie, gdy usłyszała dźwięk koni. Odwróciła się i zobaczyła trzech mężczyzn zsiadających, tych samych, którzy przyszli z Vincentem. Ale tym razem Vincenta tam nie było. Gdzie jest Brennan? Zapytał jeden z nich, szorstko. Wyszedł, odpowiedziała Klara, próbując utrzymać głos stanowczy. Pojechał do miasta. Mężczyzna uśmiechnął się, pokazując zżółkłe zęby. Jak szkoda, bo przyszliśmy po ciebie. Klara cofnęła się o krok. Nigdzie nie pójdę. To nie jest wybór, kochanie. Ruszyli do przodu. Klara pobiegła do domu, zamykając drzwi, ale byli silniejsi. Jedno kopnięcie i drzwi ustąpiły. Pobiegła do pokoju, po drodze chwyciwszy nóż z kuchni, odwróciła się do nich twarzą, drżąc, ale stanowczo. Wynoście się! Krzyknęła. Ale zanim mogli ruszyć dalej, huk rozdarł powietrze. Wszyscy się odwrócili. Tomas stał w drzwiach, trzymając zimne żelazo, dym wciąż wydobywający się z lufy. Strzelił w sufit, ale przesłanie było jasne. Wynoście się z mojej posiadłości. Jego głos był niski, kontrolowany, ale naładowany czymś niebezpiecznym. Teraz. Trzej mężczyźni wymienili spojrzenia. Jeden z nich zaczął wyciągać własne narzędzie, ale Tomas był szybszy. Wycelował prosto w pierś mężczyzny. Nie będę powtarzał. Zawahali się, potem powoli się wycofali. Zapłacisz za to, Brennan, powiedział jeden z nich, zanim wyszedł.
Tomas nie odpowiedział. Po prostu stał tam, dopóki nie wsiedli na konie i nie odjechali. Kiedy zniknęli z pola widzenia, opuścił żelazo i odwrócił się do Klary. Wciąż trzymała nóż w ręce, drżąc. Wszystko w porządku? Zapytał. Skinęła głową, ale łzy zaczęły spływać. Oni chcieli mnie zabrać. Tomas podszedł i położył rękę na jej ramieniu mocno. Nie, dopóki mam powietrze w płucach. Klara spojrzała na niego i w tym momencie coś się zmieniło. To nie była tylko wdzięczność. To było zaufanie. To był szacunek. To było coś więcej. Tej nocy siedzieli na werandzie, patrząc na gwiazdy. Klara po raz pierwszy opowiedziała o tym, co jej się przydarzyło, jak straciła rodzinę podczas suszy, jak została sama, jak miasto traktowało ją jak śmieci. Tomas słuchał wszystkiego w milczeniu. A kiedy skończyła, powiedział: Nie jesteś tym, co oni mówią. Nigdy nie byłaś. Klara uśmiechnęła się, wycierając łzy. A ty nie jesteś tylko starym, upartym farmerem. Tomas zaśmiał się. I był to pierwszy raz od lat, kiedy czuł się kompletny. W następnych tygodniach zaczęło rosnąć coś pięknego. Klara nie była już tą, która przeszukiwała śmieci. Była Klarą. Opiekowała się domem z troską, posadziła kwiaty na podwórku, nauczyła Tomasa robić gulasz, który przysięgał, że był najlepszy, jaki kiedykolwiek jadł. A Tomas, nie zdając sobie z tego sprawy, zaczął się więcej uśmiechać, więcej mówić, bardziej żyć. A kiedy miasto w końcu zaakceptowało, że Klara nie odejdzie, stało się coś dziwnego. Niektóre kobiety zaczęły ją witać na ulicy. Niektóre dzieci biegały do farmy, żeby bawić się na podwórku. A nawet Vincent Crow, kiedy minął Tomasa pewnego popołudnia, tylko skinął głową. Mały gest, ale znaczący wiele. Bo w końcu uprzedzenia mają siłę tylko wtedy, gdy im pozwalamy. A Tomas i Klara udowodnili, że godność nie pochodzi z miejsca, w którym mieszkasz, ani z tego, co nosisz, ani z tego, ile masz pieniędzy. Godność pochodzi z wewnątrz. A kiedy ktoś daje ci szansę, żeby ją pokazać, świecisz. Miesiące później, w złote październikowe popołudnie, Klara stała na werandzie, patrząc na horyzont. Tomas usiadł obok niej i oboje siedzieli tam w ciszy, po prostu istniejąc. I to właśnie wtedy Klara powiedziała cicho: Dziękuję, że się zatrzymałeś. Tomas uśmiechnął się. Dziękuję, że poprosiłaś o wodę. A na tej farmie zagubionej pośrodku pustyni, gdzie słońce paliło, a życie było trudne, dwa zranione serca znalazły coś, co świat próbował im odebrać. Nadzieję.
Bo w końcu nie ma znaczenia, skąd pochodzisz. Ma znaczenie, dokąd idziesz. A kiedy ktoś w ciebie wierzy, wszystko się zmienia. Kurz opada, serce odpoczywa, a jutro w końcu ma sens. Jeśli doszedłeś do końca, gratulacje. Jesteś rzadkością w internecie. Teraz zostaje tylko jedna rzecz – zapisać się. Nic cię to nie kosztuje, ale dla mnie wiele znaczy. I w ten sposób YouTube dostarczy ci następne filmy od razu, bez wysiłku. Zgoda?